Cześć, witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj parę słów o silniku PureTech, ale 1.6, nie 1.2. Skupiamy się na silniku 1.6. Jeśli chodzi o ten silnik, to ma wielu hejterów, ale oni bazują tylko i wyłącznie na wiedzy internetowej lub na wiedzy, którą gdzieś tam zdobyli z pomówień, jakie to silniki benzynowe są kiepskie od Stellantisa i od grupy PSA jeszcze wtedy. Tak, potwierdzamy, silniki benzynowe 1.6 były bardzo, bardzo kiepskie na początku produkcji. W kooperacji z BMW powstał słynny VTI THP i niestety faktycznie na początku trzeba ich było unikać. Po zmianie i modernizacji druga generacja, która weszła do sprzedaży, była pozbawiona wielu bolączek, które były w poprzedniej generacji. W zasadzie został problem z nagarem. To był taki większy jakiś problem, który występował. Natomiast to jest trzecia generacja, wywodząca się, jeśli chodzi o blok, z THP, ale całkowicie zmieniona konstrukcja. Mamy rozwiązany problem permanentnie z łańcuchem rozrządu. Nie ma takich problemów jak w THP. Mamy rozwiązany problem z nadmierną konsumpcją oleju. Mamy rozwiązany problem z powstawaniem nagaru i nie trzeba tutaj wcale jeździć na super paliwach. Jakby to niektórzy chcieli, to nawet i lotnicze tankować do swojego. Wystarczy zalewać 95 i nie robi się nagar, jak to w innych silnikach u konkurencji. Z bolączek, które tak zostały, to nie jest w zasadzie bolączka, a rzecz eksploatacyjna występująca w nowoczesnych silnikach z wtryskiem bezpośrednim, czyli odma. Jeśli chodzi o odmę, to zalecana jest wymiana, tutaj zdejmiemy pokrywę, żeby Wam pokazać. Zalecana jest wymiana odmy z całą pokrywą, tak przewiduje producent. Mamy tutaj odmę jedną, tam jeszcze są pozostałe separatory oleju i to jest zrobione po to, żeby wymienić całą pokrywę z separatorami, a nie tylko odmę. I to w zasadzie też odmę, która jest z jakichś tam kiepskich chińskich zamienników. Później co tam jeszcze z bolączek? Zostało w 2019 roku poprawiona przepustnica z plastikowej na metalową, więc ten problem jest rozwiązany. A w zasadzie jeśli chodzi o jakieś inne bolączki, to tego nie ma w tych silnikach. Bardzo dobra jednostka pod kątem dynamicznym, pod kątem ekonomicznym. Te samochody naprawdę spalają bardzo niewiele paliwa, niewiele więcej niż słynne 2.0 diesle, które są tak zachwalane przez wszystkich na forach.
Pod kątem serwisowania również jest to jednostka tania w utrzymaniu w porównaniu do innych jednostek, więc z czystym sumieniem polecamy te jednostki, szczególnie osobom, które sporo jeżdżą po mieście, sporo jeżdżą na krótkich odcinkach, kiedy auto jest niedogrzane. Nie kupujcie diesla, bo to się mija z celem. Odpalenie, zgaszenie auta po 2, 3, 4, 5 kilometrach, czy nawet 10. Diesel lubi przebiegi 10-15 km i więcej, jak jedziemy ciągiem, żeby się to wszystko dogrzało, nie tworzyły się spaliny i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli jeździcie sporo po mieście, a sporadycznie gdzieś tam jedziecie sobie w trasę z rodziną, na wakacje, jakiś wypad weekendowy, śmiało możecie kupować te silniki. Jak je poznać? Są dwa oznaczenia mocy przy nowszych Peugeotach czy samochodach grupy Stellantis. 180, 225 koni. Też była połączenie tego silnika z hybrydą. Bardzo fajne rozwiązanie. I to w zasadzie tyle o tym silniku. Dzięki za uwagę i pozdrawiamy, ekipa Trade-LUX. Zapraszamy na naszą stronę trade-lux.pl oraz na naszego Facebooka tradelux.samochody. Pozdrawiamy jeszcze raz, ekipa Trade-LUX.